Witamy w Wiejskich Smakach z DODR-em. Na nasze zaproszenie odpowiedziały Pani Angelika i Pani Agnieszka. Skąd Panie jesteście?
Witamy serdecznie, Koło Gospodyń Wiejskich Stara Góra.
Co dzisiaj dla nas przygotujecie? Jaki przepis zaprezentujecie?
Dzisiejszy specjał to placki chrupiące z kapustą kiszoną oraz boczkiem.
A dlaczego placki? To jest coś charakterystycznego dla Starej Góry?
Pomysł na placki zrodził się podczas naszych warsztatów kulinarnych, które organizujemy w kole. Spotykamy się z dziewczynami i wymyślamy potrawy kulinarne, które sprawdzą się na imprezach okolicznościowych.
Świetnie. No to cóż, zaczynamy.
Teraz przystąpimy do posiekania kapusty kiszonej.
Kapusta kiszona. Czy macie zwyczaj u siebie w kole same kisić kapustę?
Niestety nie. Kapusta kiszona pochodzi od naszego lokalnego producenta, który bardzo nas wspiera w kole.
Świetnie.
Poszatkowaną kapustę dodajemy do ciasta naleśnikowego. W międzyczasie Agnieszka pokroi boczek wędzony.
Boczek przekładamy na rozgrzaną patelnię i podsmażymy. Teraz będziemy przygotowywać ciasto naleśnikowe.
A jakie składniki wchodzą w to ciasto?
Jajeczko, mąka, mleko i przyprawy. Dodajemy jeszcze mąki i troszeczkę soli.
Jesteście bardzo aktywnym kołem gospodyń, co widać to na portalach społecznościowych. Powiedzcie mi proszę, jaki był ostatni konkurs, w którym braliście udział?
Koło Gospodyń Wiejskich Stara Góra uczestniczy w wielu wydarzeniach organizowanych przez Dolnośląski Ośrodek Doradztwa Rolniczego we Wrocławiu. Bierzemy również udział w wielu konkursach, między innymi z Wieprzowiną przez pokolenia, Danie Wspólnych Chwil z Fundacją Biedronki, a także w Bitwie Regionów.
Czyli ciasto mamy już przygotowane. Co teraz będziecie robiły?
Dodajemy poszatkowaną kapustę kiszoną oraz wędzony, podsmażony boczek.
Tak.
Wszystko mieszamy.
Jaka konsystencja ma być tego ciasta?
No, taka nie może być rzadka, a też nie może być zbyt gęsta. Bo jak będzie gęste, no to będzie taki twardy placek.
Szkoda, że nie możecie Państwo poczuć tego zapachu, jakiś tutaj unosi od tej miski.
Ciasto mamy już gotowe, więc możemy przystąpić do smażenia placków. Patelnia musi być gorąca, placki smażymy na gorącym oleju.
Na takim głębokim oleju, czy tylko tak minimalnie?
Głębokim. W tym czasie zrobimy sos czosnkowy, śmietana, majonez, dodajemy czosnek, bazylię oraz oregano. Tak przygotowany sos odstawiamy do lodówki.
Olej to chyba już jest gotowy, co?
Tak, na rozgrzany olej kładziemy przygotowane ciasto na placki z kapusty kiszonej i boczku. Placki smażymy z dwóch stron na złoty kolor. Usmażone placki przekładamy na talerz. Dodajemy do tego nasz wcześniej przygotowany sos czosnkowy.
Jednym ze składników tych placków jest kapusta kiszona, a to jest najlepszy czas na to, żeby ją ukisić. Więc już dzisiaj zapraszamy na wspólne kiszenie kapusty 27 października tutaj do Ośrodka Doradztwa Rolniczego we Wrocławiu. Zwycięska 8. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wiejskie Smaki z DODR-em.